Dzień dobry Państwu. W imieniu swoim własnym, jak również prezydenta miasta Białegostoku, pana Tadeusza Truskolaskiego, chciałem bardzo serdecznie pogratulować fantastycznego wyniku na Mistrzostwach Europy, wyniku Natalii Maliszewskiej, która zdobyła brązowy medal na dystansie 500 metrów. Chciałem pogratulować Natalii, chciałem pogratulować także Patrycji, które, tak jak powiedziała Urszula, są od niedawna ambasadorkami białostockiego sportu, ale przede wszystkim chciałem pogratulować także trenerce, pani Urszuli Kamińskiej, która nie tylko doprowadziła do podium Natalię, ale także Rafała Niki, 10. miejsce. Dobrze mówię? 10. miejsce w wieloboju? Czy na...
Tak, Rafał był 10. w wieloboju, 6. na sklasyfikowanym na dystansie 500 metrów, ale to jest też zasługa kanadyjskich trenerów, bo teraz on trenuje pod okiem.
No właśnie. Ale jest zawodnikiem Juvenii.
Tak, oczywiście, to prawda.
Więc chciałem pogratulować. Chcę powiedzieć, że mamy przygotowane tylko kwiaty i zaraz wytłumaczę dlaczego. Właśnie. Więc gratulacje. Gratulacje, Patrycja.
Dziękuję bardzo.
Proszę. Gratulacje.
Dziękuję.
Gratulacje i wytłumaczę dlaczego.
Ładne.
Dlaczego tylko kwiaty?
Różowe.
Po pierwsze dlatego, że ja jestem tylko skromnym zastępcą, a nie ma prezydenta Truskolaskiego. A prezydent Truskolaski zawsze wręcza coś więcej, a coś więcej to mamy nadzieję, że będzie po 15 marca, po 13-15 marca w Seulu odbywać się będą Mistrzostwa Świata, w których cała białostocka ekipa także będzie startowała i mamy nadzieję, że wtedy po tych mistrzostwach będziemy mieli okazję spotkać się ponownie z paniami i pogratulować sukcesów w Seulu. Uważamy, że to, co się wydarzyło w Debreczynie, to naprawdę super wynik. Myślę, że i Natalia, i pani trener powiedzą, jak to oceniają, ale ja jako zwykły kibic uważam, że to sukces, dlatego że w tym roku rywalizacja w short tracku kobiet bardzo się wyrównała, jest bardzo trudna. Ten finałowy bieg, co pewnie powie też Natalia o tym, no był, wydaje mi się, że był chyba nie do przeskoczenia ani Holenderka, ani Włoszka, bo tak to się ułożyło na dystansie, że było bardzo, bardzo ciężko awansować w górę, więc trzecie miejsce jest naprawdę sukcesem. My jako miasto Białystok jesteśmy z tego sukcesu niezwykle zadowoleni, niezwykle dumni, bo zawsze jak ktoś z Białegostoku, ktoś, kto się przyznaje do tego, że jest białostoczaninem, ktoś, kto tutaj trenuje na naszych obiektach, odnosi sukces w Europie i świecie, to nasza duma rośnie w górę. A teraz może już damy głos najważniejszym osobom.
Pani Natalio, bardzo proszę.
Ja przytrzymam ci kwiaty, ty otwórz medal.
A nie, aha.
To ja podtrzymam. Ja podtrzymam etykiety. Prezentacja medalu to jest najważniejsze.
Tam, taradam.
W sumie tak jak pan zastępca prezydenta Rafał Rudnicki wspomniał, rzeczywiście było ciężko przeskoczyć, jednak no, to jest sprint i tu już ważne też jest miejsce na starcie, sam początek. No i to też troszeczkę gdzieś tam przeszkodziło, że zawodniczka, która jechała przede mną, nie chciała wygrać tego biegu i po prostu robiła dobrą robotę tej, która jechała pierwsza. I bardzo dobrze ją blokowała, więc ja też nie miałam za bardzo gdzie się ruszyć w tym biegu i mimo tego, że chciałam, no to wyjechałam aż brązowym medalem z tego biegu. Było to ciężkie, bo tak to się wydaje, że to jest w sumie tylko te 45 sekund załóżmy biegu, ale ja na to trenuję w sumie już od bardzo dłuższego, długiego czasu. Więc to na pewno jest taka nagroda za to, że znowu gdzieś tam znajduję się w tych finałach i też muszę powiedzieć, że w tamtym roku byłyśmy w tym samym identycznym składzie, jeśli chodzi o finał Mistrzostw Europy, tylko po prostu miejsca na podium się zmieniły.
Jak czujecie się jako ambasadorki Białegostoku?
Bardzo fajnie. Cieszymy się, że możemy promować sport w Białymstoku, bo myślimy, że robimy w sumie bardzo dobrą robotę, jeśli o to chodzi, bo nasze życie opiera się na sporcie i to od małego. Zawsze gdzieś tam, czy tak jak Patrycja zawsze wspomina, biegałyśmy na podwórku, ganiałyśmy się, tak mając tyle lat, ile mamy teraz, wciąż trenujemy, wciąż promujemy sport, bo sport to nasze życie w sumie.
Dokładnie, to jest nasze życie. Jesteśmy szczęśliwe, że możemy, że zostałyśmy w gronie tej trójki ambasadorów. Uważamy, że to na pewno jest docenienie naszej pracy, wieloletniej pracy i zawsze cieszyłyśmy się z tego, że jesteśmy z Białegostoku, zawsze mówiłyśmy o tym głośno i promujemy Białystok na arenie polskiej, ale także za granicą i wszyscy wiedzą, że jesteśmy z tego zakątka Białegostoku, gdzie czasami mówią, że jeszcze tam niedźwiedzie chodzą, ale my się z tego powodu bardzo cieszymy, bo to znaczy, że jest tutaj fajnie, jest naturalnie, jest dziko jeszcze, a my jako ambasadorki postaramy się zrobić wszystko, aby szerzej i głośniej mówić o tym sporcie, zachęcać młodzież do trenowania short tracku, ale także do uprawiania w ogóle jakiegokolwiek sportu, więc uważam, że na pewno spełnimy się w tej roli.
I do pani trener mamy pytanie, co dalej jakby był skakany, ale to jeszcze nie koniec sezonu. Tak naprawdę jest to początek drugiego etapu tak naprawdę w sezonie i Mistrzostwa Europy to jest tylko początek. Fajnie, że Natalka zakończyła tę rywalizację z medalem, bo rozpoczęliśmy nowy rok medalowo i miejmy nadzieję, że również tak skończymy ten sezon medalowo. Tak jak Natalka wspomniała wcześniej, że konkurencja była bardzo duża, Te same osoby w finale, różna kolejność. W tej chwili europejskie sprinterki stanowią tak naprawdę trzon tej grupy, która wygrywa Puchary Świata, więc na kolejne zawody będziemy jechać z tą myślą, aby wygrywać. Zresztą w jednym z wywiadów powiedziałam, że każdy medal z imprezy mistrzowskiej jest cenny, natomiast Puchary Świata jest to czas, kiedy będziemy próbować po prostu wygrywać. I w pewnych sytuacjach ryzyko się nie opłaca, warto przywieźć coś cennego, w niektórych sytuacjach trzeba ryzykować. Także interesująca część sezonu przed nami.
I najbliższy start?
Najbliższy start to Puchar Świata w Dreźnie, kolejny w Dordrechcie i Mistrzostwa Świata w Seulu.
I Seul to jest koniec sezonu, czy jeszcze po tych mistrzostwach świata coś będą jakieś zawody?
Dziewczyny mają jeszcze Mistrzostwa Polski, natomiast jeżeli zakwalifikujemy się sztafetą prawdopodobnie na Mistrzostwa Świata, wtedy będziemy rozważać, czy pojedziemy na Mistrzostwa Polskie. Natomiast plan jest taki, że są 3 imprezy międzynarodowe bardzo duże, plus prawdopodobnie jedna bądź dwie imprezy krajowe i zasłużony odpoczynek.
A jak nastroje przed Seulem?
Nastroje przed Dreznem jeszcze, ja, znaczy w sumie jeszcze nastroje po Mistrzostwach Europy tak naprawdę. <laughs> Wczoraj dopiero wróciliśmy z zawodów, więc ja jeszcze trochę żyję tym, co się działo w sobotę, jak i w niedzielę, bo też chciałabym się tak skromnie pochwalić tym, że wygrałam finał B na 1000 metrów i to w bardzo fajnym stylu. Robiłam coś, czego nie robiłam nigdy wcześniej, czyli wyprzedzałam po dużym. I to było niesamowite uczucie i to uczucie na pewno zostanie na przyszłość jako takie doświadczenie, że mimo tego, że jest ciężko, to to ostatnie kółko jest możliwe do przejechania.
Czy właśnie ten medal, który zdobyłaś w miniony weekend, to czy on będzie takim motorem przed kolejnymi zawodami?
Każdy wynik, jaki przywożę do domu, to jest taki motor przed kolejnymi zawodami i co bym tutaj w rękach nie trzymała, czy to tylko kwiaty, czy też medale, to zawsze myślę o tym, że igrzyska to jest ten moment, w którym chcę też być w najlepszej formie i na pewno każdy wynik jest motorem. Czy ten tutaj brązowy medal, czy ta wygrana w finale B na 1000 metrów, to jest na pewno duży motor.
Teraz odpoczynek, czy już wracacie do treningów?
Nie, jutro już wchodzimy na lód, także a w niedzielę wyjeżdżamy na następne zawody, więc nie ma miejsca na odpoczynek na razie.